Doktor Anna Drabarz, doktor nauk prawnych, Uniwersytet w Białymstoku, Wydział Prawa, liderka aktywności społecznej w kategorii nauka. Powiedziałaś mi, że czujesz nie szczęście, a?
Zadowolenie.
Bo
Myślę, że to ważne, żeby w takim gronie kobiet, które odniosły sukces, które albo dążą do tego sukcesu, chcą się rozwijać, żeby zauważyć także kobiety z niepełnosprawnościami. To dla mnie ważne.
też odniosłaś sukces.
Tak mi się wydaje, że tak. Wielokrotnie pewnie w różnych sferach, bo nie tylko nauka to jest moja domena, ale także taka działalność społeczna, więc pewnie takich mniejszych sukcesów miałam kilka w swoim życiu, tak.
A kiedy miałaś takie największe poczucie, to jest sukces. Nie mówię, że to jest mój szczyt, bo te szczyty przed tobą są, ale takie poczucie, że tak, to jest sukces.
Mhm. Mhm.
Zrobiłam to.
To trudno powiedzieć, taka jedna chwila, żeby ją wybrać. Natomiast wydaje mi się, że to jest zawsze wtedy, kiedy się czuje, że robi się to, co się powinno robić. I to tak naprawdę może być każdego dnia, natomiast takie poczucie tego, że coś ma sens. Znaczy ja w swojej pracy chyba często widzę ten sens, bo akurat łączę nie tylko teorię, taką naukę bardzo bardziej abstrakcyjną z praktyką. No i w tej praktyce, kiedy się spotyka drugiego człowieka, to widać, że coś rzeczywiście ma znaczenie.
Jesteś pełnomocnikiem samorządu województwa podlaskiego, marszałka do spraw osób niepełnosprawnych. Po raz pierwszy taki pełnomocnik się pojawił, a z drugiej strony też naukowo zajmujesz się kwestiami antydyskryminacyjnymi, wyszło mi, antydyskryminacyjnymi, także w kwestiach prawnych.
Mhm.
Co jest największym problemem dla ludzi na wózkach, dla osób niepełnosprawnych?
Znaczy, pewnie do pewnego czasu jeszcze to było taki brak dostępności. Tego, że nie widać nas było w przestrzeni publicznej, że tak naprawdę sama infrastruktura, to, że były schody, że nie było dostosowania, to był największy problem, ale ze względu na to, że no widać w ostatnich latach dużą zmianę akurat w tym zakresie. Wydaje mi się, że teraz coraz częściej widać jednak to, że te zmiany takie właśnie w budownictwie, w dostosowaniu przestrzeni jakoś nie pociągnęły za sobą tak szybkich zmian w mentalności.
Że te bariery dalej są w ludziach, a nie w przestrzeni publicznej, nie w budynkach.
Tak. Tak, tak, tak. To mi się wydaje, że to jest największa bariera, bo to jest taka bariera, gdzie to jest ciągła praca. To jest niekończący się proces i no, jeżeli nie dbamy o to, to tak naprawdę jest regres, a nie taki progres, którego byśmy się spodziewali.
To ja Ci życzę, żebyś jeszcze miała dużo sił, by takie bariery pokonywać razem z innymi ludźmi. A my Cię będziemy wspierać.
Dziękuję bardzo.
Bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję. Na pewno się przyda. <laughs> Dziękuję.